Witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Idę się szykować, bo o godzinie trzynastej musimy być w Sieradzu. Mam dzisiaj ortodontę, więc w trakcie, gdy ja się będę szykowała, to zapraszam Was na materiał sprzed dwóch dni.
Jeżeli oglądacie moje vlogi, mój kanał, to dobrze Wam jest znany mój telefon iPhone jedenaście. Słuchajcie, to jest mój pierwszy iPhone. Naprawdę, to jest mój pierwszy... Możesz mi nie grzebać w torebce?
Kieszonkowiec. Kieszonkowiec to jest.
Halo? Nie obrócisz chyba tak kamerę.
Złodzieju!
Kieszonkowiec. No i w sumie od jakiegoś roku na moim vision boardzie jest iPhone piętnaście Pro Max, biały kolor, bo bardzo chciałam, żeby mój telefon miał trzy aparaty. Nie obchodziło mnie, co to za model, on musi mieć trzy aparaty. I ja myślałam, że iPhony, które mają trzy, wiecie, aparaty, to są tylko Max, na przykład, nie wiem, czternaście Pro Max, trzynaście Pro Max, ale Kuba mnie uświadomił, że nie i że Pro też mają trzy telefony i aparaty, przepraszam.
Telefony.
Także tak jak mówiłam, no z tym telefonem naprawdę bardzo dużo przeżyłam. Ja miałam ogólnie zawsze wielkie nieszczęście do telefonów. Mój każdy telefon kończył potłuczony, z wylaną matrycą.
Ale to nie jest nieszczęście do telefonów.
A co?
Po prostu trzeba dbać.
Moje nieszczęście? A, a, słucham? Dbam. Więc oprócz tego, że to jest mój pierwszy iPhone, mój pierwszy telefon, którego ja za własne pieniądze kupiłam, to również to jest pierwszy telefon, który nie ma rozwalonej szyby, a nie zliczę, ile razy mi upadł, ile razy ten, ale uwaga, to jest ostatni raz, kiedy nagrywam swoim telefonem, bo nie wiem, <laughs> czemu się bawisz miodem? Słuchaj, nie, co ja mam powiedzieć? Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, Boże, ten statyw.
Dobrze, ja powiem. Samsung Galaxy A pięćdziesiąt cztery pięć G.
Nie, dobrze, mogę ja.
O.
Tak jak mówiłam, zawsze marzyłam o iPhone piętnaście Pro Max i nigdy nie przypuszczałabym, że kiedykolwiek będę miała telefon, jakby wiecie, najnowszy model. Moi drodzy, przedstawiam wam... Mogę?
Samsunga.
Nie Samsunga. iPhone'a szesnaście Pro. Woo! Dziękuję, dziękuję. Widzicie? On ma trzy aparaty, rozumiecie to? Także uwaga, zrobimy sobie tutaj z wami test odpalenia, oficjalnie odpalenia telefonu. On oczywiście nie ma tego, jak to się nazywa, nie kabel, nie ładowarka, wtyczka.
Kostka.
Kostka do ładowarki.
Ojej.
Dlaczego przysnąłeś stopą? Kuba!
No już poprawiłem.
On ma tylko, tak jak widzicie, taką e, ładowarkę i to też jest taki ładny ten kabel, taki fancy.
To jest kabel w oplocie po prostu.
Także poczekaj, poczekaj.
Fancy.
O, słyszycie to?
Ja mogę teraz włączyć?
A może załóż etui?
Nie, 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 etui później. Kupiłam najzwyczajniejsze po prostu przezroczyste etui. Jutro pojedziemy nakleić szybkę na ten telefon. Halo? Co? Bo ja cię nie słyszę. Tak, tak. iPhone'a szesnaście Pro.
Ale to ty dzwonisz. No widzisz, teraz już. Wow, włącza się jak każdy inny iPhone. <laughs> Naprawdę niesamowite.
Spierdzielaj. I patrz, widać nas w ogóle. Uwaga. I pokażę ci to hello takie ładne. Ej, może on... Hello! Konfigurujemy dalej to my! Ale jeszcze... Co? <laughs> Ale jeszcze, jaki bajer, w tym telefonie mam tylko sześćdziesiąt cztery giga. Ja ogólnie bardzo często właśnie mówię, że muszę usunąć wszystkie aplikacje, żeby dla was cokolwiek nagrać, a tutaj mam aż dwieście pięćdziesiąt sześć, więc będę dla was nagrywała naprawdę do woli, będę miała tyle aplikacji, ile chcę i tyle zdjęć, nie będę musiała nic ani nic totalnie usuwać. Jeszcze tak dodam, że nie wiem, ile będzie mi dane nacieszyć się tym telefonem, bo... Yy...
Może moją kartę włożymy do niego.
Jesteśmy właśnie na stacji benzynowej i nieźle, co? Do mnie to jeszcze naprawdę nie dotarło, że ja teraz właśnie nagrywam dla was z tego telefonu. To jest po prostu hit. Naprawdę. Wiecie, jaka będzie jakość, jakość dźwięku i tak dalej. No. Malowałam się na bardzo szybko i zapomniałam, że skończyła mi się kredka do brwi. A moja pomada już wyschnęła, więc one są tylko wzięte na żel i dosłownie resztkami tej pomady i to, co było na pędzelku. Próbowałam to jakoś ogarnąć. Nie wygląda to jakoś, nie wiem, mega źle, ale... Boże, jaka jakość! To samo nie wiem, czy dzisiaj jest jakaś taka, wiecie, duża wilgotność, czy o co chodzi.
Hejka, przekręcisz kluczyk?
Przekręcę, ale w którą stronę? A, żeby wyjąć?
Nie.
Tak?
Zapłon, ile tam jest?
No, ponad pół baku.
To zgasił.
I wracając, nie wiem, czy dzisiaj jest taka duża wilgotność, czy o co chodzi, ale w ogóle nie chciały mi się wyprostować włosy. Mam ochotę w ogóle coś z nimi zrobić. Schodzi mi już farba, w sumie to już dawno zeszła. Mam teraz takie nijakie te włosy, one wyglądają czasami rudo, czasami jakbym miała blond. Ja ogólnie jestem naturalną, ciemną blondynką. Na pewno muszę je troszkę podciąć. Mam tak suche i poniszczone końcówki. Nie wiem, o może wam pokażę tylnią kamerką. Widzicie? Widzicie, poczekajcie, aż, aż wam przybliżę. Trzy aparaty mam. No, to, to było moje spełnienie marzeń, tak jak mówiłam, ja mogłam mieć jakikolwiek model, tylko chciałam bardzo mieć trzy aparaty, ale no, one błagają już o pomoc. I to nawet nie jest błaganie, tylko to już jest krzyczenie.
Zgadnij, jaki mam kolor. Tylko najpierw ja pierwsze zobaczę. Ale piękny, ale piękny, no zgadnij, zgadnij.
Zielony.
To jest twoja ostateczna decyzja?
Mm, nie. Pomarańczowy.
Dlaczego taki? Przecież ja nie lubię takich kolorów.
Nie. Niebieski.
Ale jaki?
Baby blue. Wiedziałem.
<laughs> Nie jest taki chyba baby, ale piękny! Ogólnie nie fajnie, nie wiem, czy widziałeś moje niezadowolenie. Ale prawdopodobnie będę miała usuwaną czwórkę. Będę miała usuwanego zęba.
Ojej.
Ja ogólnie miałam strasznie krzywe zęby. Tyle, ile ja miałam aparatów, wiecie, takich zdejmowanych, niezdejmowanych. U ilu ja ortodontów byłam, to naprawdę nie przeliczę, ile kasy w to poszło. Jeden ortodonta mówił, że nie, wszystkie zęby trzeba y, po prostu wyciąć w tego, no jak to się mówi, usunąć. Drugim powiedział, nie, musisz poczekać do osiemnastki, wiecie, o osiemnastki, no to nieważne. E, ja mam strasznie krzywe zęby, tutaj miałam straszny problem z dwójkami i byłam przyzwana, że jestem wampirem, bo bardzo dużo rzeczy słyszałam na ten temat, na ten mój temat. Natomiast tutaj na dole góra się bardzo ładnie wyprostowała i to nawet szybko, ale na dole mam tego jednego zęba i pani powiedziała, że nie chcą inne zęby zrobić mu miejsce. Więc y, powiedziała, że po prostu umówi mnie nie tak jak teraz chyba mam co osiem tygodni, czy co ileś, tylko pani, no wiem, tylko pani powiedziała, że y, co pięć sześć tygodni chce mnie widzieć, jakby wiecie, o wiele wcześniej, że zanim bym miała tą jedną wizytę, to ona chce zrobić tak, że chce mieć jeszcze dwie wizyty przed tą jakby co miałam mieć teraz.
Co miesiąc to jesteśmy.
Że po prostu szybciej i że może częstsza zmiana łuku na dole da efekty, może jak będzie jakiś grubszy łuk, coś tam mi tłumaczyła, więc mam nadzieję, że się uda, bo nigdy chyba, albo nie pamiętam, ale wydaje mi się, że nigdy nie miałam wyrywanego zęba, miałam wyrywane ósemki i ósemki wspominam bardzo dobrze. E, mogłabym pójść jeszcze raz na górny, bo na jedną dolną, no to było straszne, pamiętasz jak zemdlałam? Zemdlałam pod Leroy Merlin i musiała karetka przyjeżdżać, bo nie mogłam aż z bólu, tak mój organizm, wiecie, po prostu eksplodował, ale nie no, ładny jest ten kolor, nie?
Ładny jest.
Śliczny. <laughs> Teraz się zdejmę. Jedziemy teraz do domu, więc no tak pięćdziesiąt minutek będziemy jechać. A później umówiliśmy się z Damianem, tak? Z naszym znajomym, że jedziemy razem do Ptak Outlet, bo podobno są bardzo fajne promocje na buty i ja chciałam sobie kupić, ale zobaczymy, co znajdziemy.
W McDonald'sie.
Mm.
Powiedz, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w McDonaldzie. Co jeszcze mam powiedzieć?
Nic, później pokażesz swoje zamówienie.
Będę jadł McFlurry z Minecrafta.
Tak? Kuba dostał szybciej. Powiedz, co zamówiłeś. O fu. Mm.
No nie widać?
Kuba zamówił te nowe lody. Mamy. Moje też przyszło. Zamówiliśmy dwa cheeseburgery, frytki. Ja mam kolę zero, a ty masz zwykłą kolę, nie? I to są te nowe lody. Minecraftowe. Jak?
O, Minecraft to nie wiem co to.
A jakim one są smaku? One mają taką...
No masz sobie dziabnij. W sensie w internecie tak wyglądało, jakby miały, ale widzę, że oszukują troszeczkę.
To ma taką strzelającą posypkę.
Mhm.
Ale dobra. Kuba przymierza buty, bo jest bardzo duża promocja w Nike'u. Proszę bardzo, taki baby blue, tak? I zaraz idziemy szukać dla mnie butów. Chciałabym też takie same.
Kurwa, nie ten, ten.
Co? Ty nagrywasz mi vlog? Mam taki dylemat, który wziąć. Nie ma innych. Na sto procent?
Mówię ci, że weź sobie. Mają takie sznurówki?
Dobra, jak przed chwilą zobaczyliście, e, mamy soundbara. Kubuś tak bardzo chciał soundbara. Jezus, jak on płakał przez nie wiadomo ile miesięcy, że on chce soundbara, więc był teraz testowany.
No chciał. Oj tak. Oj tak, tak.
Zaraz wam pokażemy dokładnie, jaki to model, ale teraz pokażemy wam nasze buty, które zakupiliśmy.
Jak ziomki.
Była straszna promocja w outlecie. Ile te buty normalnie kosztują?
No nie pamiętam dokładnie, ale, ale zapłaciliśmy za nie jedną trzecią albo jedną czwartą ceny.
Dobrze, bo tak, bo na przykład te same buty na Zalando kosztują o połowę więcej, więc opłacało się. Niestety nie było w kolorze, w którym ja chciałam, więc bardzo się zniechęciłam. Ogólnie moje wymarzone to były New Balance'y. Zaraz wam, jak znajdę je, to gdzieś tutaj wstawię zdjęcie. I więc tak przymierzałam, nie było fajnych kolorów, o wiele fajniejsze kolory były na męskim obuwiu, a na męskim obuwiu nie było, nie było kolorów, nie, rozmiarów, tak, przepraszam, rozmiarów na moją małą stópkę.
Rozmiar.
<laughs> Więc Mi się najbardziej podobał kolor Kuby, który on ma, ale nie było niestety, ale kupiłam crazy kolor.
Fuj.
W sensie on jest taki normalny, zaraz wam pokażę, ale ja zawsze miałam białe buty albo czarne. W kartonie siedzi. Dobrze, trzy, cztery, pokazujemy, dawaj. Trzy, cztery. A, bo tu masz folię.
No super. Super pokazałem.
Ej, one nie są takie zielone, zielone. To są Dunki czy Air Force'y?
Danki.
Mamy buty Dunki. Ja mam w takim kolorze zielonym.
Buty Danki. Pani Danusia nam je dała.
<laughs> A Kuba ma w tym kolorze baby blue. Baby blue. No piękne są. Jeszcze nagram wam e, tylnią kamerką. Więc tak się prezentują moje buty. One mają taki... One są niby zielone, ale podjeżdżają pod taki morski bardzo, nie? Nie, to są Kuby. No piękne są. No i kot, kot w kartonie. A nie, już, ej, wyszedł.
Wyszedł, tak? Wyszedł tam kot.
Ale nie, no te twoje buty są piękne. No i moi drodzy, soundbar, proszę bardzo, co to jest za model? Proszę teraz pochwalić, co to jest za model. Gdzie on jest?
Kot tu.
Nie, model.
Model to jest Samsung C czterysta pięćdziesiąt.
Samsung C czterysta pięćdziesiąt. Ja nie byłam za bardzo przekonana do soundbara, mnie to nie jarało, uważałam to jako taki zbędny wydatek.
No i proszę teraz się wypowiedzieć po próbach.
No bo że fajnie gra. Ogólnie ja kocham puszczać sobie muzykę, nie wiem, układać sobie jakąś choreografię na fulla, po prostu, wiecie, słuchać tej muzyki i kocham piosenki, które mają duży bas.
<laughs> Kocham?
Kocham, powiedziałam.
No, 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 tak.
Które mają duży bas. Kuba chciał jakiś inny subwoofer, ale...
Soundbar.
Sun, a soundbar. Soundbar jest subwooferem i mi się miesza, ja się nie znam na tym.
To jest, subwoofer to jest to. To ta skrzynka.
No, no wiem, no to duże pudełko, a to podłużne to jest soundbar.
To jest soundbar.
Kuba chciał jakiś inny, ale okazało się, że jest nie dość, że lepszy, lepiej gra, to jest jeszcze tańszy i ładniej e, wyglądał.
Ale ten okazał się w lepszej cenie. Kosztował niecałego tysiaczka.
A przy, mamy przymierzyć buty, tak?
Zgadza się. Tak, tak, będziemy teraz przymierzali nowe.
Dobrze, to ja, te, ja też przymierzę. Ej, nie no, zazdroszczę ci tego koloru. Moje się prezentują tak. Szkoda, że nie mamy razem matching.
Już możemy sobie matching też sprawić.
Niby to nie, no nie jest taki zły ten kolor. Trochę się bałam, że nie będzie pasował, ale... Nie no, ale te, przepraszam, muszę z bliska nagrać.
Łyżwa.
Jestem cała rozmazana od jakichś trzech godzin. Siedzimy nad matematyką i powiem wam, że ja ogólnie byłam przeciwna czatu G P T, jakoś, no nie lubiłam go, uważałam, że jest to nie fair, bo ja akurat skończyłam szkołę, jak jeszcze nie istniał czat G P T, albo nie był może aż tak znany, za moich <laughs> czasów to było odrabiamy kropka p l, ale powiem wam, że akurat w tych przypadkach, gdzie Photomath nie daje rady i na przykład są jakieś słowne, wiecie, zadania, to czat G P T naprawdę zwracam honor. Naprawdę.
Kocham, kocham chat G P T. Dzieliliśmy się obowiązkami tak, że ja po prostu e, próbowałam i nie wychodziło aż tak źle rozwiązywać zadania, e, a Kuba je przepisywał na brudno, nie, na czysto. Na czysto przepisywał, e, bo musi to jutro oddać i tak naprawdę nauczył się tylko jednej takiej kartki, bo stwierdziliśmy, że jest to bez sensu o tej godzinie, żeby się uczyć, więc on to przepisze do końca i po prostu jutro, bo jutro ma zaliczenie, będziemy musieli się nauczyć, a przynajmniej spróbować tych innych trzech kartek, także ja idę zmywać makijaż i pewnie pójdziemy spać.
Powiem wam, że tak cię zmuliło i zasnęłam normalnie na kanapie, także idę myć ząbki i fajnie. Cieszę się, że kupiłam te buty. W końcu będę mogła wychodzić w normalnych, czystych butach, nieubrudzonych, nieuwalonych. Więc mam nadzieję, że będą mi służyły długo. Jutro wstajemy jeszcze, tak jak mówiłam, pouczyć się tej matmy. Więc ja się z wami żegnam. <laughs> Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Buziaki.